Hej, super, że jesteś. Dziś mam do Ciebie prośbę. Nigdy nie sądziłam, że taki filmik kiedykolwiek powstanie na moim kanale i że kiedykolwiek będę coś takiego wrzucała, ale to bardzo ważne. Jeden z naszych kolegów jest chory. Paweł ma zanik mięśni. I nie, nie chciałabym zbierać pieniędzy na żadne leczenie, ale mam prośbę. Jeżeli możesz, otwórz opis. Tam znajduje się link do zbiórki na wózek dla Pawła. Chłopak normalnie pracuje, natomiast jego wypłata nie jest w stanie pokryć zakupu nowego wózka, a jest mu on potrzebny do poruszania się. Bez niego Paweł nie jest w stanie chodzić i przemieszczać się gdziekolwiek. Rozumiem, że czasy są bardzo ciężkie dla każdego z nas. Dlatego, jeżeli nie możesz wpłacić choć złotówki, proszę, podziel się tą wiadomością na mediach społecznościowych. A nuż ktoś z Twoich znajomych będzie mógł się dorzucić do wózka. W imieniu Pawła bardzo serdecznie i z góry wszystkim Wam dziękuję. A już w sobotę nowy filmik. Przygotuj się na dłuższe posiedzenie, więc zapraszam Cię o poranku z herbatką. A tymczasem dobranoc.